Witam. Nazywam się Wojciech Antoniuk. Przedstawię Państwu autorskie rozwiązanie dla firm przygotowane przez SaaS SystemS. Zacznijmy od środowiska działania systemu, czyli może to być dowolne urządzenie, komputer, smartfon czy tablet korzystające z internetu. Wspieramy wszystkie przeglądarki internetowe z wyłączeniem Internet Explorer. Serwer, na którym ma stanąć nasze oprogramowanie, może być umiejscowiony w Państwa firmie. Do tego potrzebny będzie komputer z systemem operacyjnym Linux i MySQL. Możemy też udostępnić nasz serwer. Nasze rozwiązanie ma też możliwość importu i eksportu do innych systemów. Celami naszego rozwiązania jest gromadzenie wszystkich informacji dotyczących firmy w jednym miejscu, dzięki czemu dostęp do nich jest szybki i bezproblemowy. Mobilność, możliwość pracowania poza firmą, czy to w domu, czy na wyjeździe służbowym i co najważniejsze uniezależnienie się od człowieka to największe atuty naszego rozwiązania. Nasze oprogramowanie składa się z kilku podstawowych elementów, tak zwanych modułów. Pierwszym z nich jest C R M, czyli zestaw procedur i narzędzi istotnych w zarządzaniu kontaktami z klientami. Zacznijmy od kontaktów, czyli kontrahentów. Przedstawię tę funkcję na przykładowej firmie. Mamy możliwość edycji danego kontrahenta, dodawania kontaktów, notatek i załączników, takich jak spotkania czy rozmowy telefoniczne, przypisywania faktur do danego kontrahenta, ofert oraz różnych dokumentów. W działaniach mamy wiele możliwości, takich jak kalendarz, do którego przejdziemy za chwilę, zadania, czyli wgląd na wszystkie zaplanowane zadania, poczta e-mail, dzięki której mamy możliwość przypisania swojego adresu e-mailowego, przez co mamy bezpośredni wgląd na naszą pocztę, rozmowy telefoniczne, które umożliwiają odsłuch nagranych rozmów z kontrahentami, notatki, czyli podgląd na notatki przypisane do naszych kontrahentów, spotkania, czyli wgląd na wszystkie zaplanowane spotkania, projekty, sprawy, okazje oraz kampanie. W kalendarzu wyświetlane są wszystkie utworzone spotkania i zadania, określane konkretną godziną i datą. Kolejną funkcją modułu C R M są produkty, w których znajdziemy takie opcje jak cenniki, kategoryzacja, wzory i ceny. Mamy tutaj możliwość dodawania naszych produktów czy usług i przypisania do nich opisu, parametrów, dostawcy czy zdjęcia. Następnym elementem jest moduł E R P, czyli system służący wspomaganiu zarządzania przedsiębiorstwem. Mamy tutaj takie opcje jak oferty, zamówienia sprzedaży, faktury, faktury zaliczkowe, paragony oraz zamówienia serwisowe. Wejdźmy w faktury i wybierzmy tę fakturę. Tak wygląda faktura przykładowa. Istnieje również możliwość wysyłki faktur masowych.
W magazynie znajdują się wszystkie informacje o stanie naszego magazynu, począwszy od zamówień wewnętrznych, zamówień zakupu, przyjęcia towaru z zewnątrz i wewnątrz, stanów magazynowych, operacji magazynowych, aż do kartotek materiałowych. Kolejnym, bardzo istotnym elementem jest moduł D M S, czyli system zarządzania dokumentami. W tym module mamy funkcje takie jak raporty, dokumenty, czyli zbiór wszystkich dokumentów związanych z naszą firmą, rozrachunki i umowy. Dodatkowo właśnie powstaje moduł księgowy. Możliwość dodawania modułów i funkcji jest nieograniczona. Wykonujemy różne rozwiązania na życzenie, dostosowując oprogramowanie do potrzeb Państwa firmy. Mam nadzieję, że prezentacja okazała się pomocna i zachęciła Państwa do skorzystania z usług firmy SaaS SystemS.